Oprócz tej rany, czy jeszcze jest coś zbadane?
Ponad dwustu strażaków z Polski i Czech, ratownicy grupy karkonoskiej GOPR oraz żołnierze podnosili swoje kwalifikacje podczas największych w Polsce manewrach ratownictwa medycznego pod kryptonimem Szron, które odbyły się w Karkonoszach. W trzydniowych ćwiczeniach udział wzięło także trzydzieścioro instruktorów i tyleż samo pozorantów.
trzydziesta trzecia edycja manewrów. To nie są trzydzieści trzy lata tych manewrów, dlatego że były lata, gdzie odbywały się dwie, trzy edycje jednego roku, ale na pewno z tradycją grubo ponad piętnastu lat te manewry się odbywają. To, że są, to najlepszy dowód na to, że są potrzebne, bo jest to bardzo fajny, fajna baza do ćwiczenia procedur z zakresu ratownictwa medycznego.
Manewry zostały zorganizowane ze środków Unii Europejskiej, które pozyskało miasto Jelenia Góra.
Miasto Jelenia Góra było tym, które złożyło ze strony polskiej wniosek o dofinansowanie tych manewrów, o zorganizowanie tych manewrów. Od wielu lat staramy się, żeby właśnie była możliwość współpracy nie tylko strażaków, jednostek Straży Pożarnej ze strony polskiej, czy to państwowych z ochotniczymi jednostkami, ale w dużej mierze też chcemy, żeby to były manewry transgraniczne, które pozwolą na doskonalenie się w momencie takim, kiedy teraz nie ma sytuacji kryzysowej, wszystkie warianty przepracujemy i dotyczące ratownictwa górskiego, ratownictwa medycznego, ale tak samo w różnego rodzaju akcje w sytuacjach niebezpiecznych, kryzysowych.
Założenie jest proste. Przyjeżdżają tutaj, wracają do komend i wiedzą, że są bogaci o szczególnie praktykę. O praktykę, którą nie zawsze zdobywa się na co dzień.
Zakres ratownictwa, który tutaj ma miejsce, jest to kwalifikowana pierwsza pomoc, a przede wszystkim temat hipotermii, który jak widać dookoła nas jest całkiem możliwy.
Świetnie, że jest taka pogoda, czyli jest dużo śniegu, jest wietrznie i przy takich temperaturach, w takich okolicznościach rzeczywiście możemy mieć do czynienia z hipotermią, czyli wychłodzeniem organizmu i przygotowujemy tych ratowników na to, żeby wiedzieli, co robić w takich sytuacjach.
Tej wiedzy nigdy za dużo, no bo dobrze wiemy, że nie można się przygotować na takie, znaczy można się przygotować na takie zdarzenia, a nie można ich ustalić, czyli nie można sobie wymyśleć, że dzisiaj jedziemy w miasto ratować ludzi.
Co víme, tak polský, polští hasiči více, co se týče zdravovědy, mají vzdělání více do hloubky než čeští hasiči, jelikož naše pokrytí záchranné služby je ve vyšším měřítku než v Polsku, co jsme slyšeli, tak my vůči, vůči Polsku máme jakby tu předlékařskou pomoc osekanou.
Przygotowaliśmy stanowisko, gdzie są osoby ranne po wybuchu przedmiotów wybuchowych niebezpiecznych pochodzenia wojskowego. Także każdego roku zdarzają się takie wypadki w Polsce, ich jest od kilkunastu do kilkudziesięciu. No i szkolimy też ratowników, żeby byli chociaż troszeczkę do takich rzeczy przygotowani, gdzie wchodzą do pomieszczenia, w którym coś wybuchło, coś, co było przedmiotem wybuchowym, amunicja, pocisk i, i, i są ranni szerokimi obrażeniami.
Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Jeleniej Górze kolejne manewry ratownictwa medycznego planuje w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.